Witajcie, moi kochani. Mam na imię Andrzej. Chcę wam dzisiaj opowiedzieć o pewnym moim niezapomnianym spotkaniu ze świętym Józefem, które miało miejsce ósmego grudnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku. Gdy tego dnia papież Pius dziewiąty ogłaszał świętego Józefa patronem Kościoła katolickiego, na modlitwie przeżyłem mistyczną wizję, podczas której oczom mojej duszy ukazał się oblubieniec Maryi i opiekun Jezusa. Wówczas rozpalił on moje serce nadzwyczajnym pragnieniem, które od tej pory zaczęło trawić moje wnętrze, a którego nigdy dotychczas nie doświadczyłem w moim życiu. Było to mocne pragnienie szerzenia wśród wiernych kultu świętego Józefa, chęć zrobienia dla opiekuna Jezusa czegoś wielkiego i niezapomnianego. Było to święte pragnienie, które nigdy później nie zgasło w moim wnętrzu, lecz stawało się coraz bardziej gorętsze. Co mogłem zrobić z tym pragnieniem ja, skromny brat zakonny? Postanowiłem zacząć od tego, że na parapecie okna portierni, której służyłem przychodniom, postawiłem figurę świętego Józefa pokaźnej wielkości. Twarz świętego zwrócona była w stronę wzgórza Montreal, znajdującego się vis-a-vis klasztoru i szkoły prowadzonej przez moich współbraci z naszego zgromadzenia Braci od Świętego Krzyża. Kiedy pytano mnie, dlaczego święty Józef nie patrzy w stronę przychodzących do portierni, mówiłem, że kiedyś na tym wzgórzu powstanie sanktuarium poświęcone temu wielkiemu orędownikowi Kościoła.
Byłem bowiem przekonany, że jest to miejsce, które sobie wybrał oblubieniec Maryi. Jedynie mój spowiednik znał pełną odpowiedź na to pytanie, że to sam święty Józef objawił mnie swoją wolę powstania tego sanktuarium ku jego czci i chwale na wzgórzu montrealskim. Odkąd osobiście przekonałem się, że orędownictwo świętego Józefa czyni możliwym to, co po ludzku jest niemożliwe, i to właśnie ja jestem tego przykładem, ponieważ zbudowałem dla niego wielką świątynię, a nie miałem nic, dosłownie, z punktu widzenia materialnego. Od tego czasu zacząłem powtarzać każdemu, z kim rozmawiałem, słowa tej oto zachęty. Idźcie do świętego Józefa. Proście go. On nie pozwoli, byście upadli w drodze. Dziękujemy Ci, święty Józefie, za to, że objawiłeś się Twojemu słudze Andrzejowi w duchowym natchnieniu wybudowania dla Ciebie świątyni w Kanadzie, na wzgórzu montrealskim. Święty Józefie Najczystszy, módl się za nami.